Paweł Żak jest cenionym i doświadczonym wykładowcą przedmiotów teoretycznych o technicznej tematyce lotniczej. Należy do grona młodych czołowych polskich konstruktorów lotniczych. Jako członek zespołu konstrukcyjnego przy Politechnice Warszawskiej brał czynny udział w obliczeniach technicznych i projekcie skrzydeł, układów sterowania, opracowanie instrukcji, prób wytrzymałościowych obecnie produkowanego szybowca klasy światowej PW5 oraz dwumiejscowego szybowca PW6, za co otrzymał specjalną nagrodę ministra edukacji. Jest także czynnym pilotem. Posiada licencję samolotową PPLA.